Witam Was, moi drodzy, serdecznie w wieczornym programie na naszym kanale, w którym rozmawiamy o pogodzie. Rozmawiamy o pogodzie nie tylko w Polsce, rozmawiamy o pogodzie nie tylko w Europie, ale też na świecie. A jest kilka ciekawych tematów, o których tutaj sobie wspominamy. Ale na samym początku szybciutko Polska. Front atmosferyczny chłodny nadal jeszcze zalega nad Polską południową, południowo-wschodnią, przynosząc tutaj jeszcze w okolicach Rzeszowa słabe opady. No i to zachmurzenie, które no jeszcze będzie troszkę zalegało. Polska północna raczej już z takim zachmurzeniem typowym dla chłodniejszej masy powietrza, a więc troszeczkę konwekcji, gdzieniegdzie słabe opady, efekt jeziora już też nam powoli zaczyna zanikać. Natomiast warto przyjrzeć się troszkę innemu obszarowi, więc przenosimy się w tym momencie daleko, daleko, daleko do Azji. No bo tutaj ciekawe rzeczy dzieją się. Mamy Super Tajfun Ragasa. Super Tajfun Ragasa, który no już tutaj wygląda naprawdę konkretnie. Ja tutaj cofnąłem do godzin takich dziennych, żeby zobaczyć, jak to oko tego tajfunu wygląda. Zobaczcie, fantastycznie ono się prezentuje, ale generalnie sam tajfun no już tutaj w momencie nagrywania tego materiału uderza powoli w Hongkong i w okolice. Patrząc tutaj chociażby na monitor huraganów w aplikacji Windy, możemy zauważyć, że w tym momencie porywy do dwustu dziewięciu, następnie te porywy będą spadały w momencie uderzenia bezpośrednio w ląd. I tym oto akcentem witam się z Państwem. Paweł Błaszkowski z tej strony. Przechodzimy do omówienia. Zapraszam też do subskrypcji naszego kanału, jeżeli Wam się te materiały podobają, i podzielenia się opiniami, jak ta nowa formuła Wam się podoba. To jest jeszcze cały czas dopracowywane, ale powinno być lepiej. Za moimi plecami Polska. Wracamy na chwilę do Polski. Mamy tutaj przede wszystkim konwekcję, która z nadmorza ciągnęła w kierunku lądu w województwie zachodniopomorskim, w województwie pomorskim. Lokalnie popadało dosyć mocno na wybrzeżu i okolicach, no i piękne widoki, które tutaj chociażby W R K L nadesłała do systemu raportów sieci obserwatorów burz. To jest zdjęcie z Rumi, z województwa pomorskiego i to zdjęcie będzie towarzyszyło nam w dzisiejszej podróży przez pogodę nie tylko w Polsce, ale też na świecie, bo wracamy do tajfunu Ragasa. Tutaj widzimy z, z aplikacji Cyclonic W X, jak wygląda ten tajfun, jak wygląda tutaj strefa konwekcyjna, jak wyglądają temperatury w wyższych partiach. Jest naprawdę kawał gałgana. No i ten tajfun uderza w tym momencie właśnie w południowo-wschodnie Chiny.
No i co następnie będzie kierować się dalej w kierunku wschodnim. Tu jeszcze raz widzimy na satelitach, jak ten tajfun się przemieszcza, jak bardzo dobrze jest widoczne oko, jak bardzo dobrze jest widoczna wirowość <clears throat> tego tajfunu. No i widzimy, że w kolejnych godzinach w momencie uderzenia w ląd będziemy mieli całkiem mocne porywy do dwustu, stu dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Następnie jednak te porywy będą powoli, ale jednak tutaj na tym obszarze maleć, będą zdecydowanie słabsze, aż w końcu dotrą do Hanoi, no i tam już spokojniej. Więc to tytułem odnotowania, bo warto odnotować, ale jak chcemy zostać przy tajfunach, tylko w tym wypadku huraganach, to musimy skupić się teraz nad Oceanem Atlantyckim. No i przenosimy się nad Ocean Atlantycki, żeby zobaczyć, co tutaj właśnie nad Oceanem Atlantyckim się dzieje. A tu mamy Gabrielle. Mamy huragan Gabrielle. Huragan, który również wygląda całkiem interesująco. Ostatnio e, samolot Kermit wlatywał również w centrum tego huraganu, być może w godzinach porannych. Pokażę Wam te zdjęcia. No i no, wygląda ten huragan może nie tak okazale jak ten tajfun, ten super tajfun, ale mimo wszystko no, oko tego huraganu jest całkiem dobrze rozwinięte, sam huragan jest dobrze widoczny. Dla Stanów Zjednoczonych szczęście, że on nie dotarł do Stanów, tylko znów zakręcił i kieruje się, uwaga, w stronę Europy. W stronę Europy nam się kieruje ów Gabrielle. W tym momencie jest to huragan czwartej kategorii. Wrócę z powrotem. Huragan czwartej kategorii z porywami wiatru do dwustu dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę. Jutro, a więc w środę, dalej będzie kierował się w kierunku Europy z porywami dwieście trzynaście, następnie dwieście cztery i później spadek do stu pięćdziesięciu siedmiu kilometrów, uderzając w Azory sto dwadzieścia kilometrów na godzinę i docierać będzie do wybrzeży Portugalii i do wybrzeży z Hiszpanii już ze zdecydowanie słabszą prędkością. Tutaj tak naprawdę są jeszcze pewne rozbieżności, gdzie, jak, jakie te prędkości będą, ale w przypadku Europy, samej Europy kontynentalnej, zagrażać ten huragan raczej nie będzie. Natomiast musimy tutaj mimo wszystko sprawdzić sobie, jak to będzie wyglądało nad Azorami. Bo o ile Europa kontynentalna nie musi się w żaden sposób bać, o tyle same Azory, no to tutaj zdecydowanie bardziej, ponieważ tam jeszcze w całkiem dojrzałej formie ten bardzo głęboki niż będzie się znajdował. No i nad Azorami porywy wiatru mogą wynieść, uwaga, sto dziewięćdziesiąt do dwustu kilometrów na godzinę. Nie pierwszy raz będziemy się tej sytuacji oczywiście przyglądać, natomiast po przejściu przez Azory bardzo szybko Prędkość wiatru zacznie słab-, słabnąć, no i w momencie, gdy dotrze już ów niż ex-Gabrielle do Portugalii, do Hiszpanii, no to już te porywy powinny być poniżej stu kilometrów na godzinę. My natomiast wracamy do Europy i, i odpowiemy sobie na pytanie, jak może wyglądać kolejny tydzień, czyli nie ten, który mamy teraz, a od trzy, od dwudziestego dziewiątego do przełomu września i października, czyli do początku października, i dużo wskazuje na to, że cały czas będziemy mieli stabilną pogodę z niezbyt wysokimi temperaturami, ale z większą ilością słońca, więc babie lato mm, z niższymi temperaturami może jednak być, bo też pytaliście, zadawaliście pytania na ten temat. Sprawdzamy model E C M W F i tutaj na początku zaczniemy trzydziestego września, czyli końcówka września, sytuacja baryczna. Widzimy dominację wyżu w całej Europie, w Europie Północnej, nad Wyspami Brytyjskimi, również nad Polską, nad Bałkanami. Totalna dominacja wyżu, niż ex-Gabrielle gdzieś tam znajdować się będzie w okolicach Portugalii, w okolicach Maroka, natomiast cała Europa Środkowa pod panowaniem wyżu z ciśnieniem tysiąc trzydzieści siedem hektopaskali. Ta sytuacja, wznosząc się na wysokość pięć i pół kilometra, no to tutaj jasno by wskazywała, że no, mamy dominację tutaj takiego grzbietu właśnie geopotencjału bardzo mocno rozwiniętego. Ten grzbiet w takiej, takiej pozycji no, mógłby się utrzymać nawet do trzeciego, czwartego, piątego, szóstego października, niżej, jeżeli już to gdzieś bardziej na północy, no, przepraszam, na południu, na południowym wschodzie. No i tutaj właśnie w momencie, gdy docierałoby, gdy ten, przede wszystkim ten główny wyż znajdowałby się bardziej w grzbiet również na północ od naszych granic, niżej gdzieś daleko byłyby wypchnięte na południowy wschód nad Morzem Czarnym, no to by spowodowało napływ chłodnych mas powietrza. Te bardzo chłodne masy powietrza docierałyby tutaj, no między innymi do nas od wschodu. Z racji tego, że byłoby to powietrze kontynentalne, no to no, mielibyśmy całkiem niskie temperatury. Ciepło, jakkolwiek można by było je nazwać, byłoby nad Oceanem Atlantyckim, wędrowałoby po zewnętrznej stronie tego bardzo rozległego układu wyżowego. Więc tu widzimy, że chłodno, chłodno i jeszcze raz chłodno. Pytanie, jak bardzo chłodno? No, temperatury O godzinie dwunastej chociażby trzydziestego września mielibyśmy na poziomie siedemnastu osiemnastu stopni Celsjusza w Polsce północnej i uwaga, dwunastu trzynastu stopni Celsjusza w Polsce południowej. Dosyć interesująco, prawda? No to sprawdzamy dalej, przenosimy się do czwartego października. Pamiętajcie, że to nie jest prognoza, to jest po prostu sprawdzanie wyliczeń modeli numerycznych. No i co my tutaj widzimy? Ano bardzo ciekawą sprawę. Centrum tego niżu, wyżu, przepraszam, co ja mówię, wyżu, przemieściłoby się na wschód od naszych granic, nad Białoruś z ciśnieniem tysiąc trzydzieści cztery hektopaskale, natomiast pojawiłby nam się również niż, niż, który byłby nad Włochami. Tam przynosiłby intensywne opady deszczu, przynosiłby również burze, ale no tutaj przesunięcie się tego wyżu mogłoby spowodować napływ cieplejszych mas powietrza chociażby z nad Bałkanów. Czy faktycznie miałoby to miejsce? Zobaczmy. W pierwszej kolejności widzimy tutaj ten odcięty niż, tą dolinę geopotencjału właśnie nad chociażby nad Włochami. No i ten cały czas ten grzbiet, tą, tą rozbudowę tego wyżu, który był północna. Czy to by mogło tutaj spowodować napływ ciepłych mas powietrza? Patrząc na wysokość osiemset pięćdziesiąt hektopaskali, niekoniecznie, bo znad, cały czas z nad Rosji chociażby docierałoby do nas to chłodne powietrze ze wschodu w kierunku właśnie Polski. Suche, chłodne powietrze. No i faktycznie, owszem, powoli to powietrze by się nagrzewało w słońcu do tego piętnastu, szesnastu, siedemnastu stopni Celsjusza, ale tylko tyle. Większych, wyższych temperatur byśmy tutaj raczej nie mieli. Zestawmy to jeszcze z wyliczeniami chociażby modelu G F S, bo ten nowy format pozwala nam to zrobić. Tu mamy mapę E C M W F, którą omawialiśmy na czwartego października, kolorem czerwonym zaznaczony obszar, obszar wysokiego ciśnienia. W przypadku modelu G F S jest pewna różnica, bo w przypadku modelu G F S widzimy wędrujący niż, który przewędrowałby daleko na północ od naszych granic, ale z tym niżem przewędrowałby pewien front atmosferyczny, który właśnie czwartego, piątego spowodowałby trochę opadów i dodatkowo delikatny, ale jednak wzrost temperatur, bo zmieniłaby się nam na chwilę cyrkulacja. Bardzo ciekawe wyliczenia, będziemy je obserwować. Natomiast kwestia opadów, no bo oczywiście jeżeli ta wyżowa pogoda będzie dosyć mocno dominowała w przyszłym tygodniu, to i sensownych opadów w przyszłym tygodniu również nie będzie. I niestety na tą chwilę scenariusz modelu E C M W F dużo i mocno na to wskazuje. Na tej mapie mamy prawdopodobieństwo opadów deszczu do soboty czwartego października. Prawdopodobieństwo opadów deszczu do od dziesięciu do trzydziestu milimetrów i widzimy, że tu prawdopodobieństwo, jeżeli już jakieś będzie na takie opady, to w województwach południowych od trzydziestu do pięćdziesięciu procent, w Polsce północnej, centralnej raczej szanse poniżej dziesięciu procent, więc możemy o tym zapomnieć. Ale opady powyżej trzydziestu milimetrów praktycznie w całym kraju są bardzo mało prawdopodobne, więc moi drodzy, w tym scenariuszu, który jest ogólnie sam bardzo prawdopodobny, czekają nas dwa tygodnie z wyżową pogodą, z dosyć niskimi temperaturami i raczej bez sensownych opadów. Oczywiście dajcie znać w komentarzach, czy czekaliście na takie babie lato, a może na jakieś inne, może jakieś lepsze. Zapraszam Was też do naszych partnerów, w tym wypadku Masters of Altitude, firmy, która oferuje usługi alpinistyczne dla firm, innych przedsiębiorstw, fabryk, czyli wszędzie tam, gdzie są potrzebni alpiniści na wysokościach pracujący do czyszczenia kotłów, malowania kominów, do takich różnych rzeczy. Link jest w opisie, jeżeli znajdziecie coś ciekawego, to, to zapraszam do kontaktu z nimi. Zapraszam też do subskrypcji naszego kanału, żebyście byli na bieżąco. Subskrypcja nic nie kosztuje, a pomaga w rozwoju tej naszej inicjatywy, czyli omawiań sytuacji pogodowej. Moi drodzy, widzimy się w kolejnym materiale. Życzę Wam dobrego wieczoru. Pozdrawiam. Cześć.